Widzowie, właśnie poszedłem na YouTube'a i miałem wam, widzowie, powiedzieć, że ju- dzisiaj jest Q and A o dwudziestej. Tak, widzowie. No ale wchodzimy na mój serwer, widzę, na razie tego nie widzicie, ale wchodzimy na mój serwer. Ci mojego hejtera. Serwer po prostu, widzowie. Nie wiem, co się tu dzieje. Ja tutaj wchodzę. No i widzę, że to jest noc jakaś, widzowie. I w ogóle gdzie ja jestem? Co to jest, widzowie? Zastanawiam się, co to jest, widzowie. Da, czytamy. Ty nubie, Feremisku, to twój koniec, Bembiku. Mój brat je, ja, jest koks, koks, to pod ciebie, Ferembiniu. Ferebiniu, to po tobie Ferebiniu, widzowie. To pisze jeszcze jedzes jelind. Co? Je, jesteś uwięziony chyba. Widzowie, ale tak na tabie widzę jakiś dziwny, nie wiem. Może mam jakiś z wideo, chociaż nie wiem. Widzowie, nawet nie chcę się patrzeć na mojego skina, bo to ja czuję tak dziwnego coś na moich włosach i właśnie, widzowie, musimy się chyba wydostać stąd. Chociaż, widzowie, tutaj musimy, nie wiem, jak to no wymyśliłem. Myślę, że ten noob na przykład, nie wiem, dał, że nie mogę kopać bloków, a ten noob po prostu dał coś takiego, że yy, mogę sobie kopać bloki. Ale ma mózg, widzowie. Nie, nie, no nie, widzowie, no super. Jakbyście mieli coś takiego, to nie wiem, to naprawdę by było dziwne. Ale widzowie, mamy tutaj łóżko i może widzowie, wiecie co, widzowie, na razie dostanę w tym może, w tym więzieniu, widzowie, albo nie wiem. Albo dobra, wydostaniemy się, bo po co tutaj. Ten noob jest naprawdę bardzo dziwny, ten hejter jest dziwny, ma jakiegoś brata swojego, który mnie ma niby zbić. Widzowie, ja nie wiem, co się dzieje, robimy jakąś przygodę, robimy survival, survival z Feremisem. Widzowie, szkoda, że Frankiewa nie mam, bo to by był survival z Feremisem. Widzowie, dobra. Tutaj mamy jeszcze yy, drewno, musimy pokopać. Musimy, widzowie, pokopać drewno, bo inaczej tutaj nie, no byśmy chyba nie wytrzymali tutaj, widzowie. I musimy szybko dokopać, bo naprawdę bardzo mało czasu nam dostało, widzowie, bo ja nie wiem, co on może wymyślić, bo to jest jakiś pacan, nie, tak brzydko powiem o niego, ale widzę coś dziwnego na moich włosach. Na moich włosach, no. Włosach, no. Coś dziwnego jest, widzowie. Na głowie bardziej widzę, sorry, że mówię na włosach, bo ja chyba w prawdziwym życiu mam włosy, co nie, nie jestem łysy. Nie no, mam włosy. I, i na głowie, co nie? Ale widzowie, mamy to zobaczyć, bo to jest trochę podejrzane, widzowie. To jest trochę podejrzane. A! Widzowie, co się stało? Co się stało? Co się stało z moją fry... Co tu się dzieje? Widzowie, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? Widzę, czemu ja mam takie włosy? Widzowie, co to ma być? Widzowie, nie, dobra, trzeba szybko zrobić, nie wiem, zabić krówki jakieś, widzowie, bo ja nie chcę tak chodzić po prostu po serwerach. Widzowie, co się dzieje? Ej, to jest bardzo dużo tych... O, krówki, krówki, tak. Widzę, musimy zrobić jakiś armor, żeby po prostu Frankiep nie mógł tego zauważyć, bo jak to Frankiep zobaczy i wszyscy ekipa, to się będą ze mnie śmiać. Dobra, widzę, ja tutaj robię e, crafting table. To jest, patrzcie, to jest super fryzura. Obcinacie sobie tutaj i jest łysy, no nie, to jest, nie, to pewnie ten noob mnie jakoś e, zrobił pranka, widzowie, to dobra, tutaj będziemy, robimy mieczyk jakiś, widzowie, mieczyk. Dobra, widzowie, tutaj, o dobrze, już widzowie te, o to jest ta wioska, widzowie, bo ja poszedłem, a, ale, ale super przygodę zrobiłem, tutaj jest obok tego wioska, <laughs> super, naprawdę, widzowie. Bo ja wczoraj po nagrywaniu poszedłem na jakąś przygodę, żeby coś zrobić i widzowie, niestety nic nie zdobyłem. Przepraszam, widzowie, bo chciałem znaleźć jakieś miejsce, żeby się schronić przed tym ba- bałwanem, bałwanem, widzowie, tym nubkiem, hejterem moim. Chciałem się schować, a on teraz mi robi jakieś pranki, że ja mam taką fryzurą występować, widzę, na odcinkach. Nie, widzowie, nie, tak nie ma. To, to jest nie wolno, to jest nielegalne, widzowie. A tutaj będę sobie, założę sobie tak... O, widzicie, już normalny Feremis jest. Normalny już Feremis. Mam nadzieję, że tego nie... Nie, widzowie, jestem już normalny Feremis. Ale niestety nienormalny jestem Feremis, bo tutaj co się dzieje, widzowie. To tak będziemy nosili, widzowie. To tak będziemy nosili, ale w ogóle tutaj zrobimy sobie jakieś rzeczy. Niestety zginąłem na tym serwerze, zginąłem, widzowie. I to jest po prostu bardzo wielka lipa, że umarłem na tym serwerze, bo straciłem moje wszystkie rzeczy, wszystkie rzeczy straciłem, widzowie, na moim serwerze. Więc to zna- ci na moim, no hejtera, widzowie. To jest naprawdę bardzo szalone, widzowie. Sorry, że dzisiaj słyszeć jakieś rzeczy. Nieważne, po prostu telewizja jest odpalona. Więc widzowie, yy, no... Czy byście mieli w ogóle taką fryzurę? Widzowie, to nie jest fajne mieć taką fryzurę. Nie fajne robić takie pranki, widzowie. Ja naprawdę wolę już być tym łysy. Wolę już mieć naprawdę być łysy, niż po prostu być aż tak po prostu mieć taką brzydką fryzurę. Widzowie, proszę was. Naprawdę, nie wiem. Widzowie, to jest naprawdę bardzo smutny dramat. Smutny dramat, dobra, widzę, ja już po prostu nie wiem, co gadam, ale widzę, z tym nubkiem to jest naprawdę bardzo dziwna rzecz. Ja nie wiem, co on już robi na tym serwerze. On naprawdę jest bardzo dziwny. Widzowie, on, on troluje mnie. Ciekawe, co napisze w komentarzu, może w ogóle nie napisze w komentarzu, albo napisze, widzowie. Będzie, pewnie się śmiał w komentarzach, oczywiście, bo to jest nasz hejter siedmioletni. Nie no, dobra, siedmioletni to nie, widzowie. Siedmioletni, w sumie może to być siedmioletni hejter. Widzowie, nie wiem, czy to może być nawet mm, pięcioletni, albo siedmiu, w sumie siedmioletni.
W sumie nie wiem, czy siedmiolatki umią pisać, widzowie. Chyba nie umią, widzę, siedmiolatki pisać, więc to może być siedmioletni hejter. Widzowie, ja naprawdę się boję, bo to może być bardzo dziwne, widzowie. Co się stanie, to ja nie wiem, ale to już by było na tyle i widzowie mi, widzowie jutro be- będziemy musieli powiedzieć temu hejterowi, co on robi. Po prostu się spotkać z nim w, na tym serwerze, bo kiedy ja wchodzę tutaj na tabie, e, nie ma go. Więc widzowie, musimy znaleźć, co on tutaj robi i ja właśnie będę, albo nie, lepiej nie, widzowie, bo on może wybuchnąć tam, widzowie. No chciałem, żeby wybuchnął, ale widzowie, ja nie wiem, co się dzieje. Ja nie, ja po prostu, widzowie, nie wiem. Dobra, widzowie, to już by było na tyle i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie tym hejterem y, rozmawiamy, piszemy sobie tabliczka. Więc na razie i cześć. Pół.